A wiecie, do czego służyły kiedyś takie kulki i trzeba było je utrzymywać w czystości? Czyli mówiąc inaczej, powiedz mi, jak stary jesteś, nie mówiąc mi, jak stary jesteś. Jak miałeś taki komputer, to na pewno używałeś jednej z takich myszek. Są to oczywiście myszki kulkowe. Jak obrócimy taką myszkę na drugą stronę, to od razu zobaczymy właśnie tą kulkę. Teraz tak, przekręcamy to kółeczko. No i nasza kuleczka wychodzi oczywiście. I ukazują się naszym oczom dwa wałeczki. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj. Są to wałeczki, na które kuleczka przekazuje właśnie ruch. I trzeba było trzymać tą kuleczkę w wysokiej czystości, ponieważ te wałeczki po prostu zaczynały się obklejać tym brudem. No jak już obkleiły się dosyć mocno, to po prostu myszka przestała działać. No i co robiliśmy? Musieliśmy to otworzyć z powrotem i zdrapać ten brud z tych wałeczków. Standardem przyłączeniowym takiej myszki do komputera kiedyś było złącze oczywiście D B dziewięć, ale słuchajcie, nie tylko.